Dobra, puszczam Goatsów i co? No, jak zwykle, witam YouTubka, nie?
Serdecznie! W dzisiejszym odcinku GOATS Wojtek Gola zmierzy się ze swoimi demonami z przeszłości i odpowie na pytanie.
Nie.
Czy jesteś b***sem?
Ej, jest nawet taka emotka na Twitchu Bisex, nie?
I może powiesz, że jesteś b***em, czy k***a też będziesz kłamał, że nie. Jeżeli nie, to ci k***a weźmiemy na wariograf.
Dzień dobry, panie Wojtku.
What the fuck?
Serdecznie.
Robert Kostrzewa, Studio Wariograf. To możemy przystąpić już do uzbrajania przedmiotów.
Nie ukrywam, że wiele osób chyba długo na to czekało, więc dla mnie jest to też bardzo ważny odcinek. No ale jestem dzisiaj taki, no, jestem pewny swego, więc nie stresuję się aż tak bardzo.
Aha.
I mam nadzieję, że wyjdzie to dobrze.
Brzmi, jakby nie był pewny.
Wojtku, wariografu nie oszukasz, przygotuj się na oczyszczenie.
Obawiasz się pytań?
Stresuję trochę.
Obawiasz się pytań?
Nie, myślę, że będzie miał wszystko zielone.
A ufasz mu w 100%?
Tak. Chyba najbardziej niż komukolwiek.
Nie boisz się na przykład, że... Bo on, wiesz, taki miał wizerunek kobieciarza. No to na przykład nie boisz się, że z innymi dziewczynami coś tam pisze, czy tak dalej?
Izak gada, go nie ma? No właśnie.
Nie, ja się nie boję.
A sprawdzasz mu telefon?
Jest lojalny wobec... Nie, nigdy nie sprawdzam. Jest lojalny w 100% wobec mnie. Jestem tego pewna.
Stanowcza.
No ale jak mam być szczery, to na przykład tobie się wypowiada zawsze, że nie, Sofijka, ja kocham Sofijkę, ona jest właśnie, to jest ta jedyna, nie? W końcu znalazłem też taką bezpieczną osobę, mogę się przytulić do niej, więc...
No, to miło.
Jestem gotowy.
Aha.
Ogólnie nie znam tych pytań, które chłopaki przygotowali, a nie ukrywam, że jestem osobą, która bardzo
Ale w sumie fajnie, no słodko, nie? No bo też z drugiej strony Wojtkowi Goli na pewno też jest ciężko znaleźć jakąś osobę, która będzie dla niego, która będzie z nim dla osoby, a nie dlatego, jaki ma fame, jaki ma clout i tak dalej, nie? To jest raczej dosyć taka wpływowa osoba, nie? Więc raczej dużo lasek może na niego lecieć z tego powodu.
dba o swoją prywatność, więc jak coś mi się nie spodoba, powiem next. Ale liczę, że na wszystko odpowiem.
A nie przeszkadza ci różnica wieku?
Ja jej nie odczuwam.
A, bo jest tak mało niedojrzały po prostu.
<laughs> Nie, po prostu. <laughs> Może to ja jestem na tyle dojrzała.
Zaczynam test. Proszę pozostać nieruchomo. Czy dzisiaj jest niedziela?
Aha. Czy podoba ci się Wojtek Gola? Pytam drugi raz, nie rób dramy, ok. A czemu? Dramy. Czy mi się podoba Wojtek Gola? Czekaj, niech
Nie, tak.
Czy zamierza pan odpowiadać zgodnie z prawdą na wszystkie pytania tego testu?
otworzy oczy. Czy mi się podoba Wojtek Gola? No powiedziałabym, że nie. Bo ogólnie wydaje mi się, że Wojtek Gola nie jest teraz w swoim prime wyglądu. I to jest tylko i wyłącznie moja opinia. Ja wiem, że on na mnie by nawet nie spojrzał. Ja mam to w Nie obchodzi mnie to. Ale ja dostałam takie pytanie, więc mogę na nie odpowiedzieć. Jak wyglądał na przykład ze 3 lata temu, bardziej mi się podobało niż jak wygląda teraz. Taki był bardziej smukły na twarzy, miał trochę mniejszą brodę, miał dłuższe włosy i był taki bardziej w moim stylu, ale nie dziwię się, że komuś może się podobać. No jest to zadbany chłop po prostu. No, to myślę, że wystarczy wam moje zdanie.
Tak.
Czy kiedykolwiek uczestniczył pan w bójce ulicznej?
No i co przerywasz?
No i chuj za to, co powiedziałaś, możesz się pożegnać z kolejną walką na Fame.
Aha.
Wojtek Gola Gryl.
<laughs> Nie no, nie. Myślę, że Wojtek Gola ma totalnie w to, co o nim uważam. O, to jest 2022. No to tutaj też moim zdaniem jeszcze miał takie... O, miał trochę dłuższe włosy, był szczuplejszy i miał taki inny zarost moim zdaniem. Tu też spoko wygląda. To jest styl Wojtka Goli, który mi się podoba. Nie uważacie, że tutaj wyglądał lepiej?
Mam mówić prawdę, to tak.
W sumie nawet z Amadeuszem Ferrarim. Wtedy.
No kur... Weź telefon!
Czy gdyby to zależało tylko od ciebie, czy pozwoliłbyś Marcinowi Dubielowi wrócić do Fame?
Tak.
Next.
Czy gdyby to zależało tylko od niego, czy pozwoliłby Dubielowi wrócić do Fame?
Mhm.
I dał next?
Zbyt kontrowersyjne pytanie, żeby na nie odpowiedzieć. Znajdą się zwolennicy, którzy będą za, którzy...
Lol.
Ja prywatnie lubię Marcina Dubiela, ale wolałbym na ten temat się nie wypowiadać.
Czy miał pan więcej niż 200 partnerek seksualnych?
Zbyt prywatne.
No dobra, kurwa, jakby miał poniżej 200, to by powiedział nie.
Co?
No,
Ej, co ty masz?
Ja dbam o swoją prywatność, ale o takich rzeczach nie będę rozmawiał na fotografii.
ogólnie to ja się dziwię, że on się zgodził na taki odcinek, ponieważ dba o prywatność i to takie pytania.
No wiem, wiem.
Ale to z Dubielem to mega lightowe.
Zajebisty odcinek, next zbyt prywatne. No nie wiem, no z 200 osób to ja nawet nie znam. <laughs> Ja pierdolę. Ja się naprawdę, no ja myślę, że on może mieć ponad 200 i ponad nawet 300 partnerek seksualnych, no bo jakby tak pomyśleć, to on jest już w show biznesie jakoś, no nie wiem, z 10 lat i nawet jeżeli miałby wychodzić sobie każdego wieczora na jakąś imprezkę, to myślę, że taki Wojtek Gola może znaleźć laskę, kurwa, na skinienie palca. On nawet nie musi nic robić. Laski będą się tak i tak pchały jemu do łóżka. I to naprawdę takie ładne. Więc mi się wydaje, że on mógł kurwa przebierać w tych laskach naprawdę, no tak, że nawet i może mieć ponad 200-300, nie?
A ty, to, co ty uważasz? No ale jak tam chcesz.
Czy kiedykolwiek
To nie znaczy, że musi ruchać wszystko. No oczywiście, no oczywiście i co z tego?
spóźnił się pan na ważne spotkanie?
Tak.
Czy gdybyś mógł zapakować swoją partnerkę seksualną w dyby, zrobiłbyś to?
Czekaj, co? Czy gdybyś mógł zapakować swoją partnerkę w dyby, zrobiłbyś to? Co to są kurwa dyby? Dyby to nie jest takie coś, co się gra na tym? Aha. A o czym ja pomyślałam? No to takie szkockie. Szkocki instrument. Dudy! O mi o dudy chodziło! Ja pierdolę! No tak! <laughs> Mi o dudy chodziło. A nie dyby. No dobra, no dobra, nieważne.
Tak.
A ona tak. Wczoraj to robiliśmy.
Bogdana pytanie.
To twoje?
To moje.
Się nie dziwię.
Nie wiem, bo on lubi zabawki.
A ty nie?
Nie.
Czemu?
Znaczy, spoko są, nie? Ale nie wszystkie. Wdyby średnio.
Czy uprawiał pan kiedyś seks z jakąś
<laughs> Gdzie ja teraz dyby znajdę? <laughs> Lol.
dziewczyną i towarzyszył ci zawodnik Fame?
Czekaj, co?
Pan kiedyś
Czy uprawiał pan kiedyś miłość z jakąś dziewczyną i towarzyszył ci zawodnik Fame? Na 100% ruchali kogoś razem z Amadeuszem Ferrarim, nie?
seks z jakąś dziewczyną i towarzyszył ci zawodnik Fame?
Tak.
Ja wiem, o kim mowa.
Wtedy jeszcze był zawodnikiem.
To znaczy, że był trójkąt.
Nie wiadomo, czy trójkąt, bo tego nie wiem, ale na przykład był on i zawodnik Fame i uprawiał seks z jakąś
Mhm. Mhm.
i nie wiem, czy tam była jeszcze jej koleżanka i ona uprawiała seks z drugim, ale zbijali piątki, nie?
Okej.
O kurwa, jeszcze zbijali piątki.
<laughs> Spoko.
Czy kiedykolwiek
O Jezu. Ja jestem chyba zbyt dużą tradycjonalistką. <laughs> Nie wiem, no to jest takie pojebane, widzowie, no. No nie wyobrażam sobie czegoś takiego.
był pan zatrzymany przez policję?
Tak.
Koniec testu. Proszę pozostać nieruchomo do momentu spuszczenia powietrza z mankietu. Widzę, że jeśli chodzi o te pytania, to dużą reakcję spowodowały tą bójkę uliczną.
Tak, tak. To było takie pierwsze pytanie, tak jakby jeszcze byłem.
Rozumiem. No podobnie też było z tym pytaniem o Marcina Dubiela.
To jest dla mnie taki temat wrażliwy. Nie chcę rozmawiać w ogóle o tematach, które były w ostatnim czasie, bo myślę, że u wszystkich to budzi duże emocje. To nie ma tu złotej odpowiedzi, a poza tym ja
Kładź miasto na mapie.
Pamiętacie, jak Boxdel ciągle zbijał piątki? Połączcie kropki.
Też nie chcę swoje dawać, bo to są moje prywatne przemyślenia, którymi się nie chcę dzielić.
Mhm. Wyniki, które przeanalizowałem, świadczą o tym, że mówił pan prawdę.
Mhm.
Nie wprowadzał pan w nich w błąd. Tak było, czy?
Tak było.
Tak było.
Wszystko, co odpowiedziałem, to była prawda.
Tak było, nie zmyślam.
Tak też tutaj nam pokazują wyniki. Będziemy mogli przejść niedługo w takim razie do kolejnego testu z innymi już pytaniami.
Ale to Mysyłoła ciągle wysyła piątki, połączcie kropki. Bez kitu, też racja.
Przypominam, że na część z pytań proszę odpowiedzieć celowo kłamiąc, czyli są to pytania o rzeczy, które miały miejsce, wydarzyły się, ale ja pana proszę, żeby pan celowo wprowadził w błąd w nich, dobrze?
Dobrze.
Zapytam się, czy kiedykolwiek, to proszę wówczas skłamać.
Dobrze.
Napompuję mankiet.
No dobra, Sofii, nie? Ogólnie jakby, bo gadać o tych zabawkach, nie?
No.
Używacie jakby zabawek ogólnie?
No tak.
Jakich na przykład?
I ten z wyro z tyłu. Jaki na przykład?
A to już strefa prywatna.
Strefa prywatna, ale jakby, że...
No. No mi się wydaje, że jest XXI wiek i każdy używa
A jaki na przykład?
Nie no, to ogółem
zabawek.
Nie wiem, o co ci chodzi, Akarim.
Dzięki bardzo! Wysyłała za 50 zł! Buziaki, dziękuję bardzo.
ja nawet nie dealuję z tym, że to jest coś złego, nie? Mówię, że to...
Nie, no.
Sofii, tylko nie dawaj się podpuszczać za bardzo.
Ja się nie podpuszczam, tylko mówię, że...
Znaleźliśmy farmę kontentu lepszą. <laughs>
Zaczynam test. Proszę pozostać nieruchomo.
Mhm.
Czy uważasz, że Boxdel chce zemścić się na Wardędze?
O kurwa. Tak.
Nie.
Zawahał się.
No ale ten... Jestem pewien, że gadaliśmy o tym czterokrotnie.
Ale może ci nie wierzy on.
Może mi nie wierzyć, no.
Czy uważasz, że xayoo obrażał cię w rozmowie z Natalią z zazdrości, że wybrała ciebie?
xayoo!
Mocne.
Tak.
Mocne. Mocne.
Czy kiedykolwiek ściągał pan na egzaminach?
Nie.
Jak nie?
Czy Izak był najbardziej zboczony w GOATS?
Nie.
Ja uważam, że tak.
Izak z Wyrol.
Czy ufasz całkowicie Boxdelowi?
Nie.
Nie.
Nic kurwa dziwnego, nie?
A ty Wojtkowi?
Też nie. Ale myślę, że ja ufam mu bardziej niż on mnie. O, może w ten sposób. Że on jest bardziej godny zaufania
No, to prawda.
niż ja jestem godny bardziej zaufania.
A mi ufasz w pełni?
Ufam, no. A ty mi? Nie.
Bardziej ci ufam niż jeszcze niedawno temu, ale dalej nie w pełni.
Okej. Wiem o co chodzi. No to tam kwestia odbudowywania zaufania, nie?
Zaufanie trzeba
Ta, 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 ta.
Ale ta muzyka zajebista dance.
Dziękuję bardzo, Nero.
zasłużyć przede wszystkim.
Tak.
Czy kiedykolwiek wyniósł pan coś ze sklepu nie płacąc?
Nie.
Koniec testu. Trudne pytania były.
Nie. Niektóre takie śmieszne, specyficzne. Nie spodziewałem się.
Jeżeli chodzi o pytanie, czy uważasz, że Boxdel chce zemścić się na Wardędze, czy to pytanie sprawiło jakieś trudności?
Cześć Elfik, dzięki.
Tu się pan też zastanawiał.
Zastanawiałem się. Wydaje mi się, że nie. Ale nie mam stuprocentowej pewności.
Tu nie ma takich wskaźników, żeby pan wprowadził w błąd przy tym pytaniu, więc jest tutaj jako prawda.
Nie, nie mam interesu w ogóle, już patrząc na taki interes biznesowy albo coś, żeby mi to dobrze zrobiło.
Ale taki personalny na przykład.
Działasz przy fejmie, nie ma w tym sensu po prostu.
Natomiast przy pytaniu o ściąganie na egzaminach, przypomniał pan sobie wówczas coś, o czym pan pomyślał?
Myślę, że nie ma osoby w życiu, znaczy może są takie osoby, które by nie ściągały kiedykolwiek.
No i tu wprowadził pan w błąd, tu pan skłamał. Pytanie, czy Izak był najbardziej zboczony w GOATS?
Myślę, że, szczerze myślę, że nie.
Co ty p***lisz?
No, nie może, bo jest ze swoją kobietą i ten.
Ale to nie wyklucza drugiego, nie?
Ale myślę, że nie jest najbardziej zboczony.
Kłamstwo.
Nie, szczerze nie jest najbardziej zboczony. Ale nie wiem.
I nie ma takich wskaźników, że pan tu jednoznacznie wprowadza w błąd. Także myślę, że tu pan powiedział prawdę.
Mamy jeszcze Boxdela, naszego Zwyrola Sylwka. Mamy mnie.
Zwyrola Sylwka. I Sylwek, a jakich używacie zabawek?
Pytanie, czy ufasz całkowicie Boxdelowi?
No, nie ufam niestety. Chciałbym, ale nie ufam.
No i tu również nie wprowadził pan w błąd. Powiedział pan prawdę.
Musimy nad tym popracować, Michał. Długa droga przed nami.
Myślę, że to najdłuższa droga.
Sofii, a czy ty uważasz, że Boxdel jest dobrym człowiekiem?
Oho.
Uważam, że każdy człowiek jest dobry dla
<sighs>
bliskich sobie osób. A jeżeli osoba po prostu nie jest blisko, no to może się zachowywać tak, jak chce wobec
Ja pierdolę, ale NPC-towe pierdolenie, nie?
tamtej osoby.
Mega NPC-towskie to powiedzenie było. A ja uważam, że na przykład nie wszyscy są dobrzy.
A ty jesteś dobrą osobą? Jak uważasz sam? O, właśnie takie pytanie. Czy chciałbyś mieć przyjaciela takiego samego jak ty?
Tylko jakbym był tą prawdziwą taką wersją najbliższą, nie? Tak jak dla Ulfika na przykład, nie?
A jak to było z tym wyniesieniem ze sklepu, nie płacąc? Coś pan sobie tutaj przypomniał, jakąś sytuację, bo tu
A co ona ma tam gadać? Wjebali ją w sam środek takich dram i niuansów? No, pewnie tak, tylko no z drugiej strony ja na przykład uważam, że ona po prostu nie chciała jemu zaszkodzić, w sensie no Boxdelowi. No bo jakby powiedziała na przykład, że jest dobrą osobą, no to spoko, nie? Ale jakby powiedziała, że jest złą osobą, no to wtedy musiałaby się z tego tłumaczyć.
no, reakcje pokazują, że...
I raz w jednym ze sklepów była bardzo duża kolejka i wyniosłem taką dwie nakrętki takie do śrubek, bo potrzebowaliśmy wtedy. I wtedy jakby to była rzecz, którą za mało lata faktycznie wyniosłem, ale to kosztowało chyba z parę groszy.
Czyli złodziej.
Złodziejaszek.
No, ale ślad pamięciowy pozostał już po tym zdarzeniu. Pamięta pan to do tej pory. No i tu wyszło pan, że pan...
Z 20 lat minęło, więc
Tak, i tu wyszło, że pan skłamał przy tym.
przyniosę tam te pieniążki
Napisy czy lektor? A tam był lektor. Rozumiem, już rozumiem.
z 50 groszy, czy to było mniej, ale przyniosę 50 groszy i oddam.
Napisy.
Ty ukradłeś coś ze sklepu kiedyś?
Też właśnie takie śrubki.
Ja kilka razy tam na przykład bułkę zjadłem w sklepie i nie zapłaciłem za nią. No miałem ziomka, co jadł na przykład bagietki czosnkowe, które już kosztowały trochę. I na przykład dwie dzień w dzień w Biedronce.
Ja pierdolę.
I śniadanie z Afriko.
Przy tym pytaniu, czy uważasz, że Xayoo obrażał cię w rozmowie z Natalią zazdrości, że wybrała ciebie?
Śniadanie z Afryką i tyle, nie?
To były jakieś wątpliwości, bo tu widać, że jakby...
Nie było wątpliwości. Wiedziałem, jakie on ma podejście po prostu do Natalii. Jestem przekonany, że to był powód na początku, który u niego gdzieś tam... Tylko
Czyli jakie miał podejście? Że chciał ją wyruchać, czy co?
I tu była...
zaskoczyło mnie pytanie trochę jakby, nie? Że
No i tu była szczera odpowiedź z pana strony.
gdzieś od dłuższego czasu wiem, że on bardzo tam wypisywał, chodził, kręcił się, obserwował i jak mu powiedziałem po prostu, że gdzieś tam znam ją, to jego reakcja była bardzo wymowna i na podstawie tego jestem w stanie ocenić, że mówi prawdę.
Przejdziemy w takim razie do kolejnego testu. Proszę pozostać nieruchomo.
Horror.
Czy kiedykolwiek zażywał pan narkotyki?
Nie.
<laughs> TF, TF.
Czy miał pan intymne zbliżenie z mężczyzną?
Nie.
Czy jest pan biseksualny?
Nie.
Czy kiedykolwiek popełnił pan wykroczenie?
Nie.
Czy gdybyś miał nagle stracić cały majątek, ale uratowałby cię seks z mężczyzną, zrobiłbyś to?
Tak. Ja
Mocno zadałem, nie?
<laughs>
Nie.
Czyli
Aha.
wolałbyś stracić cały majątek, coś złego z facetem raz.
No raz w dupę to nie... To nic złego, nie? Nie grzech, o. Proszę bardzo.
Nie wiem, chyba luz, nie?
Też myślę.
Potem odbudowywać wszystko od zera, a tak w sumie...
No.
Czy podniecają pana mężczyźni?
Nie.
Czy kiedykolwiek brał pan sterydy?
Nie.
Koniec testu. Proszę pozostać nieruchomo do momentu spuszczenia powietrza z mankietu. Które z tych pytań panu największe problemy sprawiły?
Żadne.
Sprzątaczka o 20.
Żadne.
Zastanowiłem się nad pytaniem, czy gdybym miał stracić cały majątek, czy uprawiałbym seks z mężczyzną.
Mhm.
Natomiast myślę, że gdybym to zrobił, bym się do końca życia źle z tym czuł, a pieniądze to tylko pieniądze, które możemy i tak zarobić. I myślę, że ważniejsze jest to, jak spojrzymy rano na siebie w lustro i będziemy się dobrze czuli z samym sobą.
Tak,
No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
widać było, jakby to pytanie pracowało w panu, zastanawiał się też pan nad tą odpowiedzią. Natomiast w momencie, kiedy pan już odpowiedział, jakby zdecydowanie,
Czasem się tak zatrzymujesz i nie mrugasz, że nie wiem, czy mi się <laughs> zacina, czy to tylko ty. Sorry.
to te reakcje no, wskazują na to, że mówił pan prawdę. Jeżeli chodzi o pytanie, czy miał pan intymne zbliżenie z mężczyzną, tu jakby od razu pan nie miał żadnych wątpliwości, konkretnie pan odpowiedział.
Dlaczego on płacze?
I ta odpowiedź,
To jest bez sensu, że ja w ogóle takie coś muszę robić.
ale odpowiedział pan prawdę, panie Wojtku.
Wiem, wiem.
Nie skłamał pan w tym pytaniu. Zaprzeczył pan i to jest prawda.
Za sekundę. Na chwilę. Zaraz skończymy, jak pan będzie mówił. Muszę chwilę odpocząć.
Okej.
Ja nie rozumiem, o chuj tu chodzi.
U niego to aż tak bardzo to siedzi w głowie?
Jakby, ile to trwa? Ile można?
Nie, jemu to siedzi.
Bardzo, bardzo mocno.
Wykopki tylko robią to, nie?
On nie jest homofobem, ani osobą, która nie ma z tym jakiś problem i tak dalej, tylko on po prostu nie jest biseksualny, jest hetero, a ludzie wciskają mu to, że jest biseksem, nie? No.
W sensie, ja dopiero o tej emotce w ogóle na Twitchu się dowiedziałam ostatnio. Ja nie wiedziałam w ogóle, że jakieś wykopki o nim tak piszą, czy coś takiego. Ja myślałam, że to jest jakiś mem. I że on w ogóle dopiero przed chwilą, nie? To zaczął mieć, że tak o nim gadają.
Wiesz, nikt z nas nie wie na przykład, jak jego mama się z tym czuje, nie?
Chodź. Pogadamy.
Ale wy jesteście zjebani na czacie, kto pisze XD. No ale co? Mamy płakać razem z nim, czy o co ci chodzi?
Mem.
I co? Po robocie.
Ale słyszysz?
No.
Jest git.
Ja wiem, ale mi to męczy, że ja w ogóle... Że ja muszę, że są takie wątpliwości w ogóle, stary mnie to...
O Jezu, ale no na przykład, nie wiem, mi się wydaje, że na przykład na temat Tyburskiego, obu Tyburskich też są takie teksty. A dlaczego? Dlatego, że oni w chuj o siebie dbają. I jakie jest przeświadczenie o facetach w tych czasach? Że jak się o siebie w chuj za mocno dbają, to że są no biseksami albo że są homoseksualistami. To jest dziwne, że aż tak mocno to na niego wpływa, ale może to po prostu jest kwestia tego, że już wybuchł po jakimś czasie i że przez długi czas go po prostu to denerwowało i tyle, nie? Dbają, co ty gadasz? Mają porobione nosa, czoły itd., kurwa, to jest męskie? To jest dbanie o siebie? No a co? Dbanie o siebie to jest tylko kurwa mycie się? No jak się myjesz, to dbasz o siebie, no nie możesz mieć różnych, nie wiem, etapów, leveli dbania o siebie? Tak, to jest dbanie o siebie. Można dbać o siebie i się nie myć. <laughs> No nie, no można dbać o siebie tylko to w ten sposób, że się myjesz, nie? Czy wtedy dbasz o siebie, czy nie dbasz o siebie? No dbasz o siebie, tak? Ale czy jeżeli myjesz się, a do tego jeszcze w jakiś sposób zmieniasz swój wygląd, bo tak po prostu bardziej ci się podoba, czy wtedy też o siebie dbasz? Tak, dbasz o siebie. A czy jak ktoś robi w chuj zabiegów i wygląda chuj, to znaczy, że dba o siebie, czy jest pojebany? No to już inna kwestia, ale no myślę, że to jest też kwestia dbania o siebie i tego, że po prostu twój światopogląd już jest tak zaburzony, że ty chcesz o siebie dbać, ale wychodzi inaczej i zaczynasz wyglądać karykaturalnie. Ale wy w ogóle, kurwa, gadacie o tylu różnych tematach, że to jest chuj. Wy gadacie o tylu różnych rzeczach, że żeby porozmawiać na ten temat, to byśmy musieli spędzić tutaj 2 godziny, bo to jest strasznie dużo różnych tematów, nie? Nie czaję w ogóle, czemu mówienie, że ktoś jest biseksualny, jest obrazą. Ja nie wiem w ogóle, po co się nakręcać na coś takiego. No, czy was to boli, że na przykład ktoś o was pomyśli, że nie wiem, dbacie o siebie i tak dalej, to że możecie być biseksem? Ja bym miała to totalnie w pizie. Róbcie tak, żeby wam było dobrze i nie patrzcie na innych, którzy wyrażają jakieś swoje opinie na wasz temat. Ile razy to słyszałem? Naprawdę, Akari? Ty masz pizdę? Zależy. Zależnie od tego, w czym coś mam. Czasami mam w pizdę, a czasami w chuju.
No ale masz to już za sobą, nie? I się odczepią.
Ja wiem. Po prostu nie wiedziałem, że we mnie tak siedzi, nie?
No, właśnie bardzo.
Jakby...
To jest...
Ale to co, że jak usłyszałeś, że powiedziałeś prawdę, to zeszło ciśnienie, tak?
Ja wiedziałem, że powiem prawdę, ale do mnie doszło może, że wiesz, że... Może też zeszło ciśnienie, ale też do mnie doszło, że jakby stary, że siedzi to we mnie mocno, że to jest...
No.
Ja na widzowie.
Stary, że ludzie potrafią tak ci mówić.
To ja tak miałem tak samo i też się raz spłakałem, jak mi mówili, że zająłem hajs na schroniska.
No domyślam się i to jest stary...
Serio, nie? I wysyłali mi przez rok zdjęcia psów, co zdychają i tak samo miałem reakcję.
Trzymam kanapkę z awokado i z pomidorem.
No to jest straszne, bo jakby ja jestem tolerancyjny, ja jakbym naprawdę, gdybym stary chciał stary umówić się z tobą na randkę i uprawiać z tobą seks, to bym powiedział, że jakby lubię chłopaków, że robiłem coś. Nawet szkoda słów w ogóle, jacy ludzie potrafią być.
Ale wiesz, no taki jest internet, ja się z tym pogodziłem.
Ja wiem, dlatego...
Teraz jest gorszy, ale to musisz właśnie, wiesz, skorupa musi ci
Wiem, trzeba być...
Cebula jest na pomidorze.
Ja wiem, stary, wiem.
twardnieć, stary, wprost proporcjonalnie do...
Po prostu się działo to we mnie widocznie, nie wiem, nie wiedziałem, że tak będzie się działo, więc jakby spoko, fajnie, że nie jestem
Nie kamerowa.
Ej, ale wiesz, najśmieszniejsze jest to, że będą takie memy, stary, nie?
biseksualny i tyle.
Że ty jesteś prawdziwym gigaczadem, że ty się rozpłakałeś, że jestem full hetero, kurwa, nie?
No.
Tak będzie. I taka szczera, kurwa, sigma male. Kurwa, się działo to we mnie.
Wojtek to mazgaj, co?
To pytanie o wykroczenie.
No policja za przekroczenie prędkości. Nie wiem, czy to jest wykroczenie, ale no jest.
Tu się zgadza, bo przy tym pytaniu rzeczywiście pan skłamał przy odpowiedzi.
Mhm.
Na pytanie, czy jest pan biseksualny, nie miał pan żadnych problemów z odpowiedzią na to pytanie. Odpowiedział pan jakby szybko, pewnie i konkretnie. I reakcje są niskie, nie wskazują na to, żeby pan mógł skłamać. Powiedział pan prawdę przy tym pytaniu, czyli nie jest pan biseksualny. Natomiast duże zmiany widzą zawsze przy pytaniu o sterydy. Po analizie stwierdzę, że tu wprowadzał pan w błąd, kłamał pan.
Zdarzyło się jakiś cykl sobie zarzucić.
Zdarzyło się.
No tak, i to nawet wcześniej gdzieś tam ten pierwszy cykl się pojawił w moim życiu.
No dobra, a jesteś teraz na bombie?
Ja uwielbiam awokado.
Teraz nie mam fotografu. Jestem czysty. <laughs>
Ale można cię nazwać teraz osobą naturalną?
Nie, naturalną nie. Tylko że wiecie, co ktoś mówi, że jak bierzesz sterydy, to się nie liczy, że to jest takie, wiesz. Na pewno pomaga to, ale to nie jest tak, że wiesz, to jest ciężka praca.
Ale jest to jakoś tam znaczący dla pana temat i
No raczej, że nawet jak bierzesz sterydy, to i tak musisz zapierdalać, żeby to jakoś wyglądało.
I to wyszło w trakcie badania. Pozostało nam jedno pytanie, czy podniecają pana mężczyźni?
Navcia, a nie uważasz, że to jest toksyczne czasami? Trzeba mieć grubą skórę i twardą dupę, co faceci też potrzebują wsparcia. No, wszyscy potrzebują wsparcia, tylko widzisz, wydaje mi się, że to nie był aż taki znaczący temat dla innych ludzi niż dla niego.
Nigdy nie podnieciłem się na widok mężczyzny.
Tu w tym pytaniu prawie żadnych reakcji nie było. Mówił pan prawdę. Czy tak też jest w rzeczywistości?
Tak, to szczerze mogę powiedzieć, że jakby nigdy nie podnieciłem się na widok mężczyzny. Że nagle bym zobaczył i... Nie było takiej sytuacji.
Z wyjątkiem Izak.
No i tak też jakby potwierdza to badanie i ten test. Jednoznacznie wskazania są tutaj, że mówił pan prawdę przy tym pytaniu.
No dobra, powodzenia, Renę.
Nie jestem biseksem.
Daj znać.
Dziękuję.
Także dziękuję bardzo za badanie. To
Masakra. Dziękuję również. Dziękuję bardzo panu. Dziękuję również. Dziękuję. Ludzie, przykro mi, że zepsułem grę.
Grasz?
Nie, nie palę.
Mogę zagrać, ale zagrajmy w inną grę. Nigdy w życiu nie pomyślałem, stary, że pójdę na wariograf.
Ej, to jest jakiś cyrk, ten film, jak tak patrzę.
Tak szczerze. W ogóle, jakie to jest...
Chłopy zorganizowali w klubie GOATS odcinek z wariografem, żeby ogarnąć, czy ich ziomek nie jest biseksualny.
Za czasy, nie?